Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, wielu, wielu trenerów, z którymi miałem wcześniej styczność, mówiło: studiuj klasykę szachową, patrz na partię byłych mistrzów świata, tych takich wcześniejszych, starych, dobrych mistrzów, tak? Obecnie też oczywiście patrzenie na partię aktualnego mistrza świata Magnusa Carlsena nas wiele, wiele uczy, ale te wcześniejsze szachy były takie bardziej na takie zrozumienie. I właśnie takim kolejnym bohaterem, kolejnym mistrzem świata, który wprowadził takie nowe kanony do szachów, był Michaił Botwinnik. We wcześniejszym nagraniu omawiałem jednak piątego mistrza świata, był to Max Euwe z Holandii, który dzierżył tytuł tylko przez dwa trzy lata swojej kariery. Później ten tytuł został mu odebrany ponownie przez Alechina, także Alechin był mistrzem świata i przed Euwe, i po Euwe. No i nastał taki mały, można powiedzieć, kryzys na tronie szachowym, ponieważ Alechin zmarł. No i teraz co tutaj FIDE wymyśliło? FIDE wymyśliło to, że zostanie, został zorganizowany taki mecz pomiędzy pięcioma takimi bardzo mocnymi szachistami, między innymi właśnie Euwe, Botwinnik, no tutaj też takim troszeczkę polskim akcentem był Reszewski, tak, który ma polskie korzenie, Szmul Rzeszewski właśnie pochodzi z Polski. Także w tym, w tym meczu, w tym turnieju pięcioosobowym najlepszym okazał się właśnie Botwinnik i to on wprowadził takie właśnie takie zasady, takie by można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach takie bardzo profesjonalne, czyli taki reżim treningowy, trenowanie odpowiednich elementów, nawet wprowadzenie jakiejś takiej fizyczności do treningu, czyli, czyli też z, z, z umysłem powinno też iść ciało, także, także też preferował takie, takie zajęcia sportowe. No, bardzo dobre przygotowanie debiutowe, także to jest taki na pewno jeden z wybitnych strategów, taka mówimy się nawet o takiej słynnej szkole, szkole Michaiła Botwinnika. Także można powiedzieć, że Michaił Botwinnik rozpoczął taką hegemonię takich radzieckich szachistów, ponieważ po Botwinniku było wielu, wielu innych mistrzów świata, którzy, którzy właśnie pochodzili z tego kraju. Także no, zobaczmy, zobaczymy dzisiaj właśnie taki fantastyczny pojedynek między Botwinnikiem a wcześniejszym mistrzem świata Capablanką z Kuby. Partia była rozgrywana w Holandii w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Zachęcam do oglądania. Zobaczcie.
Botwinnik rozpoczął D cztery, skoczek F sześć ze strony Capablanki, C cztery, E sześć, jeszcze nie wiemy co to za debiut, ale po skoczku C trzy, goniec B cztery już wiemy, że to jest obrona Nimzowitscha. Białe odpowiedziały E trzy, czarne odpowiedziały D pięć. Tutaj też opcją jest zagranie krótkiej roszady, opcją jest również zagranie posunięcia B sześć, przejście do takich schematów z obrony hetmańsko-indyjskiej. W każdym razie D pięć to można powiedzieć, że troszeczkę tak bardziej nam to przechodzi w Ragozina. Po posunięciu A trzy, no w zasadzie czarne mogą zbić na C trzy, mogą ewentualnie się w tej sytuacji wrócić. Myślę, że też bardzo ciekawą opcją było w tej pozycji zagranie posunięcia skoczek z G na E dwa, po to, żeby właśnie nacisnąć na tego gońca ruchem A trzy i jeżeli goniec chce zbić na C trzy, to my nie chcemy wtedy zdwajać sobie pionków po B C, tylko właśnie idea ruchu skoczek z G na E dwa jest taka, żeby odbić skoczkiem na polu C trzy. Także roszada, jakiś A trzy, jeżeli goniec zbije, to skoczek zbije. W partii było inaczej, w partii po D pięć zostało zagrane posunięcie A trzy, Capablanca wymienił, B bije C trzy wymuszone i czarne zagrały posunięcie C pięć. Oczywiście w tej pozycji no nie gramy takiego posunięcia jak D bije na C pięć, bo struktura pionkowa jest totalnie zrujnowana, widzimy taki tramwaj pionkowy na linii C. Także po posunięciu C pięć nastąpiło, nastąpił inny ruch, C bije na D pięć i w zasadzie botwinnik w myśl zasady szachowej pozbywa się słabości, pozbywa się pionków zdublowanych. Oczywiście kij ma dwa końce, czyli w tym przypadku pozbywamy się słabości, no ale też otwieramy gońca białopolowego. E bije na D pięć, goniec na D trzy. Widzimy tutaj, że botwinnik z żelazną konsekwencją realizuje strategiczne założenia, czyli pionki ma ustawione na ciemnych polach, czyli stawia gońca pomiędzy, ten goniec jest gońcem bardzo dobrym. Oczywiście pamiętajmy, że, że mamy też w swoim obozie gońca czarnopolowego, także tego gońca z chęcią byśmy się pozbyli, wymienili albo go przestawili na jakąś lepszą pozycję. Roszada ze strony czarnych, skoczek na E dwa, B sześć. Tutaj też dobra odpowiedź Capablanki, czyli widzi, że Capablanca widzi, że ten goniec jest bardzo dobry. To co się robi z dobrymi figurami przeciwnika? Oczywiście chcemy je wymienić. Roszada, goniec A sześć, nastąpiło zbicie, zbicie. No i już widzimy, że tym razem teraz Botwinnikowi został słaby goniec, tak? Bo teraz te centralne pionki są na ciemnych polach, także coś musi zrobić z tym gońcem, no bo wygląda po prostu fatalnie. Goniec na B dwa, no to nie jest ruch marzeń, jak tak to bym określił. Goniec strzela we własne pionki, ale na razie to jest taki ruch, który wzmacnia centrum, a w kolejnych ruchach zobaczymy, że botwinnik popchnął pionka na A cztery i ten goniec tak naprawdę, ciężko sobie wyobrazić, ale ten goniec odegrał, no, można powiedzieć, kluczową rolę w tej partii.
Na razie tego kompletnie nie widać, można powiedzieć, że, że to takie troszeczkę drewno. Niektórzy by powiedzieli, że taki rasiak, rasiak szachownicy. Hetman na D siedem, A cztery. Tu widzimy od razu poprawka strategiczna, czyli już goniec będzie chciał w przyszłości wylądować na polu A trzy. Wieża z F na E osiem, poprawka Capablanki, wieża już jest lepsza na tej linii E. Hetman D trzy z atak i tu ja bym raczej nie pokusił się o zagranie posunięcia C cztery. Teraz w tej sytuacji widzimy, że czarne pionki stwarzają takie napięcie na centrum, czyli dopóki to napięcie jest, to to ciężko białym przeprowadzić jakieś takie konkretne działania w stylu C cztery czy E cztery. Jeżeli napięcia nie będzie, to jest właśnie zrzucenie napięcia, czyli widzimy, że te pionki są takie, takie ułożone i nie są atakowane. Tego napięcia po prostu już w tej sytuacji brakuje. Także ja chyba w tej sytuacji raczej bym odchodził skoczkiem na C siedem. Capablanca od razu ustalił taki ruch jak C cztery i drugim minusem tej pozycji jest to, że ten drewniak, ten słaby goniec na, z pola B dwa po prostu przestawi się na A trzy, a z A trzy już będzie po prostu bardzo dobry. Po C cztery zostało zagrane posunięcie hetman na C dwa. Capablanca próbuje przestawić skoczka na pole B trzy, także tutaj taka placówka, zobaczcie, tutaj będzie taka daleka ścieżka, skoczek B osiem, C sześć, A pięć, B trzy. Oczywiście no, białe nie będą stały w miejscu, białe też będą w tej sytuacji coś robić. Jeżeli skoczek stanie na polu B trzy, to będzie to bardzo dobra placówka, ale muszą się też czarne liczyć z tym, że białe będą robić swoje na skrzydle królewskim i w centrum. Koń B osiem, wieża z A na E jeden, koń C sześć, skoczek G trzy. Plan białych jest inny. Białe chcą tutaj uderzyć konkretnie w centrum. Nie można, plan oczywiście wiąże się z tym, że chcemy zagrać posunięcie F trzy i chcemy zagrać posunięcie E cztery. Nie możemy jednak zagrać od razu posunięcia F trzy, bo spada pionek na E trzy. Stąd ruch biały skoczek G trzy, czyli widzimy, że ten pionek dostaje pomoc od wieży E jeden, a ten pionek dostaje pomoc od wieży F jeden. Capablanca konsekwentnie. No to Botwinnik też konsekwentnie F trzy. Capablanca w końcu zrealizował swój plan. Długim, długim manewrem wylądował skoczek tam, gdzie powinien wylądować i przy okazji no, widać wyraźnie, że ten pionek A cztery podwisa i najprawdopodobniej spadnie, bo nie ma jak go w jaki sposób bronić. Oczywiście białe nie powinny tutaj grać pasywnie, białe powinny grać aktywnie, czyli można powiedzieć, że oddają tego pionka za inicjatywę, a często inicjatywa przynosi no, jakieś konkretne korzyści. Także oczywiście A cztery buduje mocne centrum, Capablanca konsumuje tego pionka i posunięcie E pięć. Po skoczku D siedem hetman F dwa i tu widzimy taki, taki atak, można powiedzieć, większościowy, ponieważ białe posiadają raz, dwa, trzy, cztery pionki, czarne posiadają trzy pionki, no to oczywiście gramy tam, gdzie mamy więcej pionków i powinny białe dążyć do posunięcia F cztery, F pięć, F sześć, ewentualnie F cztery, F pięć i posunięcia E sześć.
G sześć ze strony Capablanki to jest ruch ograniczający skoczka, ten skoczek tutaj nie wejdzie, ale z drugiej strony to też w jakiś sposób osłabia pozycję, ponieważ białym łatwiej będzie się zaczepić, łatwiej będzie zagrać ruch F cztery, F pięć. Jeżeli pionki się wymienią, no to oczywiście ten hetman z wieżą będą bardzo ładnie grały po linii F. Co można było zamiast tego zagrać? No gdyby czarne się skupiły na próbowaniu promocji po stronie hetmańskiej, czyli na przykład B pięć, no to jest koń F pięć, A pięć, hetman H cztery. Widzimy dwie zupełnie, dwa zupełnie różne plany, tak? Białe konkretnie na króla, a czarne, konkre-, czarne konkretnie na, na promocję hetmana. No jak to bywa, często atak na króla jest po prostu mocniejszy. Hetman na G pięć z atakiem matowym na punkcie G siedem i jeżeli G sześć, to skoczek H sześć i ta pozycja ponownie bardziej mi się podoba kolorem białym, ponieważ białe władają inicjatywą, trzeba zagrać jakieś posunięcie, król na G siedem i myślę, że kolejne ruchy to jakieś F cztery, F pięć, no będzie, będzie nieprzyjemnie w tej pozycji. Także po hetman F dwa poszło G sześć, F cztery i teraz taki bardzo, bardzo kluczowy moment. Co tu zrobić? Co tu zrobić czarnymi? No, jest bardzo nie, niekorzystna ta sytuacja, ponieważ król jest taki troszeczkę goławy, tak to można go określić. Jeżeli teraz czarne się jakoś nie przeciwstawią, tylko znowu będą chciały promować pionki na stronie hetmańskiej i będzie jakieś posunięcie B pięć, no to białe rozwijają huraganowy atak F pięć. Oczywiście po F pięć grozi taki motyw, że bicie, tutaj bicie, jakieś odbicie i hetman bije na punkcie F siedem. Dlatego wieża idzie na F osiem, podbrania ten punkt F siedem. Teraz następuje taki typowy wbicie, taki gwóźdź do trumny, jak to się często nazywa, i oczywiście plan jest prosty. Białe budują fantastyczny łańcuch i hetman chce od pola E trzy albo od pola F cztery odbić się, wylądować na H sześć i zamatować na polu G siedem. To jest klasyk. A pięć, hetman E trzy, król H osiem, po to, żeby tutaj jeszcze ewentualnie wieża mogła pomóc. Hetman H sześć z groźbą mata, czarne się bronią i teraz rozbijamy to wszystko posunięciem E sześć. Można ewentualnie jeszcze się pokusić o ruch wieża F cztery. Tutaj też z takim klasycznym matem, gdyby czarne się pomyliły, to po ruchu B cztery mamy takie kopytko. Myślę, że większość z Was zna ten mat. Mat w dwóch posunięciach. Hetman bije H siedem, król bije H siedem i wieża na H cztery z matem. Jeszcze jednak na posunięcie wieża F cztery można odpowiedzieć konie F osiem. Ta pozycja jest dziwna, ale no jeszcze tutaj tego mata nie ma, także myślę, że lepszym rozwiązaniem jest to tutaj, co, co zostało wcześniej zaproponowane, także na posunięcie wieża G osiem zagrać po prostu otwarcie pozycji E sześć. I dalej to wygląda w ten sposób: bicie, bicie, No goniec na razie nie jest tutaj figurą idealną, ale za to robotę robi hetman, wieża i druga wieża i też ten pionek F sześć. Koń F osiem, podobnie dziwnie jak w tym wcześniejszym wariancie, tu się tak wszystko zakorkowało, ścieśniło, ale finał, finał tego wariantu będzie fantastyczny. Wieża E siedem, i jeżeli B cztery, no to wieża F cztery, też z dołożeniem tej figury i oczywiście próbą nawet zamatowania poprzez poświęcenie hetmana, czyli hetman bije H siedem, koń bije H siedem i wieża bije H siedem. Jeżeli jednak czarne grają posunięcie G pięć, żeby tego mata nie było, no to teraz kolejne wspaniałe wejście figury do gry, koń H pięć. Co tu się dzieje? Dlaczego teraz białe oddają wieżę? Ano oddają w ten sposób, ponieważ jest mat przy użyciu tych czterech figur i pionków. Hetman G siedem, poświęcenie hetmana. Trzeba wziąć F bije na G siedem, trzeba zagrać król G osiem i mat skoczek F sześć. Poezja, takie maty oczywiście wszyscy lubimy. Także widzimy, że no jeżeli dopuszczą po F cztery, dopuszczą czarne do ruchu F pięć, do ruchu F sześć, to ta pozycja staje się no taka na granicy przegranej. Także czarne grają posunięcie kontrujące F pięć, żeby wyblokować tego piona. Oczywiście powstaje pionek wolny, podparty. Gdyby udało się go tu zablokować, to czarne byłyby szczęśliwe, no ale białe chcą tą pozycję otworzyć. Także na F pięć było bicie w przelocie, skoczek bije F sześć i oczywiście co trzeba tutaj zagrać? Znowu wykorzystujemy większościowy atak swoich pionków, a w tym przypadku przed chwilą było cztery na trzy w pionkach, a teraz jest trzy na dwa. Także rozbijamy strukturę czarnych poprzez posunięcie F pięć. Wieża E jeden, wieża E jeden, redukcja figur atakujących jest często dobrym pomysłem. Wieża E osiem i wieża E sześć ze strony tutaj zawodnika ze Związku Radzieckiego, Capablanca, mistrz świata z Kuby, odpowiada takim ruchem: wieża bije E sześć, F bije E sześć. No i teraz zobaczmy, że po, tutaj oczywiście przed chwilą było po ruchu wieża E sześć wisiał skoczek, dlatego też Capablanca to zbił, a teraz też wisi skoczek, bo hetman grozi jego zbiciem. Następuje posunięcie król G siedem, hetman F cztery i teraz zaczyna się właściwa kombinacja. Botwinnik nie był znany z takich kopytek, z takich uderzeń, ale ta kombinacja mu wyjątkowo wyszła. Tu podsumujmy tą, tą fazę. Jesteśmy w zasadzie już bardzo blisko końcówki. Można powiedzieć, że to jest taka końcówka wielofigurowa. Hetman i dwie lekkie kontra hetman i dwa skoczki. Czarne w swoim obozie mają sześć pionków, a białe w swoim obozie mają pięć pionków. Ale ten pionek i ten hetman i ten skoczek tutaj za chwilę zaczną szaleć. Nastąpiło hetman E osiem. Kompletnie nic nie daje. Nie polecam oczywiście iść w taki wariant, czyli hetman F cztery może się wślizgnąć na pole C siedem, ale po hetman C siedem, król G osiem nie bierzemy słabych pionków, żeby oddać pionka mocnego. No przecież po hetman A siedem, po hetman E sześć czarne mają klarowną przewagę, pionka więcej i powinny to one realizować przewagę w tej sytuacji. Dlatego na posunięcie hetman E osiem trzeba zagrać hetman E pięć. Bardzo często właśnie w końcówkach z hetmanami to hetman się centralizuje na środku planszy. No i może osiągnąć dzięki temu wiele innych korzyści, a jeżeli jeszcze posiadamy takiego pionka, to jest to po prostu dodatkowe zagrożenie. Nastąpiło hetman E siedem. No i teraz wrzuciłem tę pozycję na silnik i tak w pierwszej chwili silnik sobie nie poradził, w ogóle nie widział, co należy zagrać w tej sytuacji. Pokazywał mi takie posunięcie jak H cztery, co jest ruchem fajnym, zaczepnym, tak, jakieś posunięcie H pięć, może nawet H sześć, albo po prostu z rozbiciem tej struktury. Jednak jeżeli, jak mu wrzuciłem pusty ruch goniec A trzy, żeby sobie analizował, no to stwierdził, że to jednak jest dobre rozwiązanie. Także wykrzyknikowym ruchem w tej pozycji ze strony Botwinnika, mistrza świata, było posunięcie goniec A trzy. Pamiętacie tego gońca? Cały czas tutaj stał, cały czas taki przyczajony. Można powiedzieć, że białe w ogóle zapomniały, że tego gońca posiadają. No tutaj nie można, tutaj nie można, tutaj też wydaje się, nie, że nie można, a jednak można. Goniec A trzy pięknie wchodzi do gry, także goniec na A trzy. No co, czarne przyjmują tę ofiarę. Hetman bije A trzy, no i teraz co, pchamy teraz pionka? No nie, tego pionka nie trzeba pchać, bo tutaj jeszcze czarne mogą wrócić jakoś posunięciem hetman A cztery, ewentualnie nawet mogą przejść do kontrataku po posunięciu hetman C jeden. Tutaj Botwinnik znalazł kolejne kopyto, także oczywiście, żeby zagrać tę kombinację, to trzeba było widzieć dwa wykrzyknikowe ruchy. Najpierw goniec A trzy, oczywiście trzeba to było przeliczyć przed wykonaniem gońca A trzy. I teraz trzeba było widzieć takie posunięcie jak skoczek na H pięć. Także fantastycznie, pod dwa bicia, oczywiście skoczek nie może zbić, no to w zasadzie pod jedno bicie i po G bije H pięć, zerknijmy na to. Białe posiadają hetmana i pionka, czyli to, co mówiłem, że jest ważne w tego typu końcówkach z hetmanami. Czarne posiadają hetmana i dwa skoczki i wygrywają. Oczywiście tego jednego skoczka za chwilę odbijają, bo mają posunięcie hetman G pięć i król nie jest w stanie przytrzymać tego skoczka na polu F sześć. Także król sobie odchodzi, szach na F sześć, król idzie na posunięcie na pole G osiem, nie mógł pójść na takie pole jak E osiem, ponieważ to był forsowny mat, hetman F siedem i po królu D osiem checkmate na polu D siedem. Checkmate. Także po hetman F sześć król poszedł sobie na pole G osiem. No i co? No trzeba grać na jedyny swój atut E siedem z groźbą mata na polu F osiem i oczywiście z groźbą promocji. Jedyne tutaj zmartwienie, jakie może być w obozie białych, to jest to, że, że hetman będzie szachował, ale Botwinnik też to wszystko przeliczył. Tak sobie to poukładał, że no sam hetman tutaj nie dał rady, nie złapał wiecznego szacha. Hetman C jeden, jedyne. Hetman C dwa to nie jest jedyne posunięcie, ale musimy grać tak, żeby skoczek na przykład nie wszedł do gry, także król F trzy. Wydaje mi się, że to jest gorsza opcja. Gramy tak, żeby być jak najdalej od hetmana, to też ważna zasada w tego typu końcówkach. Hetman D trzy, uciekamy na bandę. Tu w zasadzie zostaje jeden szach na polu E cztery.
Po czym białe pchają się do, do przodu. Można powiedzieć, że to jest przeciwieństwo tych filmów, które realizowałem ostatnio, tak? Czyli na przykład Rajd Pijanego Króla, to był taki bardzo fajny film, Wyciągnij Króla z zamku, to też był bardzo fajny film, czy chociażby moja taka nieśmiertelna partia ze znakiem zapytania, z wykrzyknikiem. To we wszystkich tych partiach pojawiło się to, że wyciągamy króla, a w tym przypadku to król sam idzie do przodu, ponieważ chce uniknąć wiecznego szacha. Po hetman E dwa nie gramy jeszcze posunięcia G cztery, ponieważ będzie bicie na H dwa. Gramy z powrotem, taki bumerang poszedł do przodu, za chwilę wrócił na H cztery i znowu teraz hetman E cztery grozi, to znaczy zostało zagrane, jest konkretnie szach. I na posunięcie G cztery jedyny szach, jaki można było zagrać, to jest posunięcie hetman E jeden, ale na króla H pięć już szachów nie ma, a groźby pozostają, tak? Groźba hetman F osiem jest tutaj w tej sytuacji decydująca. Także Botwinnik miał wiele takich właśnie strategicznych, fajnych partii, w których małymi kroczkami przesuwał swoją pozycję gdzieś tam do przodu, a ostatecznie udało mu się partię wygrywać w taki miażdżącym, w miażdżącym stylu. Także moi drodzy, napiszcie, czy macie jakiegoś swojego ulubionego szach, szachistę, mistrza świata ze Związku Radzieckiego, czy to właśnie Botwinnik, a może Petrosjan, a może Tal. To myślę, że Tal będzie propozycją wielu zawodników. W każdym razie właśnie od Botwinnika zaczęła się ta era tej słynnej radzieckiej szkoły szachowej. Także dziękuję za zobaczenie dzisiejszego nagrania. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, komentarz, udostępniajcie nagranie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.